Szanowni Państwo, pozwólcie, że pokrótce przedstawię aktualną informację, aktualny stan realizacji zadań wynikających z zakresu budżetu obywatelskiego na 2016 rok. Pierwszy projekt, czyli siłownia plenerowa, przystanek rekreacja. Po pierwsze, dokonano zamówienia i zakupu map do celów projektowych. Po drugie, wykonano projekt zagospodarowania terenu. Po trzecie, wykonano zgłoszenie robót budowlanych do organu administracji budowlanej. Po czwarte, dokonano zamówienia i podpisano umowę na realizację tegoż dostawy urządzeń. Według umowy wykonanie zamówienia zrealizowane zostanie do końca tego miesiąca, czyli do końca 30 września 2016 roku. Kolejny projekt, czyli plac zabaw przy ulicy Bema, jest na bardzo podobnym etapie jak poprzedni, o którym przed chwilą wspomniałem. A więc raz jeszcze. Po pierwsze, dokonano zamówienia i zakupu map do celów projektowych. Po drugie, wykonano projekt zagospodarowania terenu. Po trzecie, wykonano zgłoszenia robót budowlanych do organu administracji budowlanej. I po czwarte, w przygotowaniu w tym momencie jest opis zamówienia na dostawę urządzeń. Planowana realizacja do 30 października tego roku. Trzeci projekt, Rynek bez barier, również jest w trakcie realizacji. Po pierwsze, dokonano zamówienia i zakupu map do celów projektowych. Po drugie, wykonano szczegółową analizę rozwiązań technicznych dla każdego przejścia dla pieszych z uwzględnieniem, to jest bardzo ważne, z uwzględnieniem odprowadzenia wody deszczowej w ściekach ulicznych. Nie można o tym zapomnieć. Po trzecie, przeprowadzono konsultacje z osobami niepełnosprawnymi. Po czwarte, wykonano projekt zagospodarowania terenu. Po piąte, wykonano zgłoszenie robót budowlanych do organu administracji budowlanej oraz aktualnie trwa przygotowanie opisu zamówienia na realizację robót budowlanych. Jest to projekt bardzo trudny, z tego względu, że musimy pamiętać o wielu innych sprawach. W związku z tym ciężko w tym momencie przewidzieć konkretnie, w którym momencie ten projekt będzie już uzyska swoją realizację.
Bardzo bezpiecznie chciałbym w tym momencie zapewnić, że na pewno w tym roku to będzie zrealizowane, tylko no, ciężko, ciężko mi w tym momencie stwierdzić, określić do którego miesiąca. Na pewno to zadanie będzie wykonane, jeżeli środki, które są przewidziane na to zadanie, nie wystarczą. Dołożę wszelkich starań, aby te środki zostały dołożone i wystąpię do Rady Miejskiej w Gostyninie o to, aby zwiększyć kwotę na realizację tego zadania. Czwartym zadaniem, o którym chcę powiedzieć, jest budowa placu zabaw na osiedlu Zalesie. W dniu 2 maja 2016 roku prezes zarządu Zakładowej Spółdzielni Mieszkaniowej pisemnie poinformował burmistrza miasta Gostynina, że spółdzielnia nie uzyskała zgody na wyżej wymienioną inwestycję wszystkich współwłaścicieli. To był wymóg, który musiał być spełniony chociażby przed takimi organami jak Regionalna Izba Obrachunkowa. Na wniosek lidera, pomysłodawcy projektu został wystosowany wniosek do Mazowieckiego Zarządu Nieruchomości o to, aby to zadanie zrealizować właśnie na terenach Mazowieckiego Zarządu Nieruchomości. Na ten moment miasto przedstawiło propozycję, która została wysłana właśnie do Mazowieckiego Zarządu Nieruchomości. W tej umowie nie ma tak naprawdę żadnych dramatycznych, że tak powiem, zmian. Jedyną taką główną zmianą to jest termin obowiązywania tejże umowy. Na ten moment czekamy na stanowisko Mazowieckiego Zarządu Nieruchomości. Chcę poinformować, że w tym momencie dalsze procedowanie na tym etapie, oczywiście dalsze procedowanie na tym etapie jest po stronie Mazowieckiego Zarządu Nieruchomości. Ciężko stwierdzić, kiedy dokładnie ten projekt będzie zrealizowany, no ale na pewno ten projekt będzie wykonany, także mieszkańcy osiedla Zalesie, głównie dzieci, będą mieli plac zabaw. Zdecydowanie najtrudniejsza w tym momencie sytuacja przedstawia się przy projekcie Modernizacja placu zabaw na osiedlu Czapskiego pomiędzy blokami numer 6 i 8.
Problem polega na tym, że Gostynińska Spółdzielnia Mieszkaniowa nie przedstawiła wymaganych przepisami prawa kompletu oświadczeń właścicieli nieruchomości przekazujących gminie miasta Gostynina prawo do dysponowania gruntami na cele budowlane. Jest to wymóg, jest to wręcz obowiązek. Niestety do dnia dzisiejszego, jak wspomniałem, takich oświadczeń nie ma. Z uwagi na powyższe realizacja zadania w tym momencie jest niemożliwa. Co nie znaczy, że nie ma możliwości na innych terenach właśnie w okolicy tych bloków czy tego miejsca taki plac zabaw zlokalizować. Proszę Państwa, realizacja budżetu obywatelskiego przebiega powoli z tego względu, że w pierwszych miesiącach tego roku napotkaliśmy się na problemy natury prawnej. Problemy natury prawnej nie stojące po stronie Urzędu Miasta. Jest to pierwsza edycja budżetu obywatelskiego. Wszyscy się tego uczymy. Chcę podkreślić, że wszyscy, ale naprawdę wszyscy pracownicy Urzędu Miasta stoją za tym, aby te zadania wykonać. Czas trwania inwestycji, jak Państwo sami słyszycie, nie jest tak prosty, nie jest tak krótki. Trzeba dokonać szereg pracy, której tak naprawdę na co dzień nie widzimy. Ale raz jeszcze podkreślam, urzędnicy Urzędu Miasta stoją jak najbardziej za tym, aby te inwestycje zrealizować i dokonamy wszelkich starań, aby te inwestycje zostały wykonane. Człowiek uczy się na błędach. Mam nadzieję, że druga edycja budżetu obywatelskiego, która już się właśnie w tym momencie rozpoczyna, będzie sprawniejsza, będzie pewniejsza. Projekty, które zostaną zgłoszone, będą wykonywane należycie, tak jak mam wrażenie te, które w tym momencie są przygotowywane. Tak więc raz jeszcze troszkę cierpliwości, na pewno te projekty zostaną zrealizowane. Dziękuję.